Witam was, ja jestem Garneku, a to jest kolejny odcinek, który gram Dark Messiah Might and Magic. Już trzeci. Może mi ktoś przerwać ten odcinek. No po prostu z pewnych powodów, więc trzeba uważać. Zwiększyłem trochę detale, więc będzie ładniej. Idziemy dalej, ścigamy tego gula, który ucieka.
There it is.
I see it. It won't get away.
Jump across, you can do it.
Eyes of the dragon! What was
Perhaps that foul thing took the high road.
Jego nie można zabić, bo już to sprawdzałem kiedyś.
There's no time. We have to get through there.
Ja wiem już, jak to zadziała.
Careful. Those
Spokojnie, i teraz widzicie, deszcz pada. Nie wiem, dlaczego się wtedy nie chciał renderować ten deszcz.
Can't hesitate now.
Gonimy tego gula. Jego się nie da zabić, już wam mówiłem.
There's no other way. Jump!
Można go bić ile wlezie i tak się nic nie stanie. Tylko nie można go zgubić, no to jest tak.
Could it have gone to the left?
Mam furię, ona mi nic nie da.
Careful now.
No rzuciłem niby tym, ale chyba nie trafiłem. Jeszcze kawałek, ja to sobie zapiszę może. Tu nic nie ma. A, i tu będzie loading screen. No właśnie. Teraz jest moment, gdzie on nam już uciekł właściwie. Zgubiliśmy go. I zaczynają się elementy skradankowe. A, wam pokażę. No. On nam uciekł. Tu będzie się wyświetli komunikat teraz. Tak? Teraz powinien. Że w tym levelu jest ukryta broń. Szukuję magazyn, dobra. Tak, tu jest sporo przeciwników, trzeba uważać. Mogę manę podniesienia. Ja bym to sobie tam dał, żeby w cieniu jestem niewidzialny praktycznie. I zaraz zyskamy nową broń, lepsze sztylety. O ile czegoś nie zrobię.
Was looking at me. I swear that thing thought I was its next meal.
Nie za ciekawie tu jest.
I hear the raid went well. Well done. We got what we wanted. Lost some men and some ghouls, If you got the crystal, Lord Arantir will be pleased. The rest is just details.
Cholera.
Bloody hell.
Dość niebezpiecznie tu jest.
They let ghouls go out raiding, but not us. Speak for yourself. I'm headed to the pier in an hour to capture some wizard's ship. That one's going to be risky.
Uwaga.
Lots of guards and wizards down there. Why
Tu już mnie widzieli.
to be risky? Lots of guards and wizards down there. Why do we need
Tak, jak wstanę, to mnie zauważą.
be risky?
Dość logicznie.
Lots of guards and wizards down there. Why do we need that ship anyway? Arantir wants it. You want to go ask him? Don't try to run.
Nie mam pomysłu. Chyba po prostu na nich wyskoczę.
Going to be risky. Lots of guards and wizards down there.
Ajaj, ten łucznik, nie. Jak zabijemy łucznika, to jest po wszystkim.
Be risky. Lots of guards and wizards down there.
Trzeba mu wyjechać.
Why do we...
Nie trafiłem, ale... Dobra, łucznik zginie.
Wait for him now.
Dobra.
Go to his left. Come on.
Jak?
Move to his right. Keep him busy.
Trafił mnie. Ten na górze był jeszcze jeden.
Be risky. Lots of guards and wizards down there. Why do we need that ship?
A, dwa razy mnie dziabnął. Trzeba to zrobić inaczej.
Be risky. Lots of guards and wizards down there.
Nie. Dobra, raz dostałem. Save'na. O cholera. Nie, zły timing troszkę.
Him now. Go to his left.
Dobra, ale zerwał.
Thought you were gonna get away, did you?
Patrzcie, nie lubię, jak oni wstają i wyprowadzają cios taki szybki. To jest denerwujące. Tam jest ten łucznik, on mnie raz trafił. Chyba że to nie on, czekajcie, trzeba zobaczyć.
I was expecting.
Gdzieś jest łucznik. I cholera nie wiem gdzie.
Rush him!
Cholera. Chyba dostałem cios i zapisałem grę, co? Tak.
Ach, jeszcze tu jest jeden. Nie wyszło. Musiałbym mieć miecz, żeby to szybko zrobić. Można ich tutaj ładnie zabić. Problemem jest tylko wytimingować to. O, co to było? Zablokowałem się o coś? Słaby save trochę. Dobra. Fuck! Miałem nadzieję, że tam ta skrzynka mnie ochroni. A, to już tutaj zapisałem. Boże, nawet nie pamiętam, gdzie zapisywałem grę. Ajajaj, nie trafiłem go. Ale słabo. Nie potrafię trafić.
Kill before I kill you.
Dobrze.
You're dead.
Ty tam nic nie zrobisz? Blok!
Show some skill before.
Fu! To był klucz. Mało życia, dostałem trochę. Dobra, co było na górze? Na górze chyba... Czy to już ten sztylet był? Takie sztylety właściwie. Mi się wydaje, że tutaj już coś było. Tak, chyba tu są te sztylety. Strój zabójcy. O, poprawia skradanie się, ładniej wygląda. Długi łuk. A nie wziąłem tego. Tutaj. Nie. Tu gdzie to sztylet? O, tu jest przejście do innego obszaru. A, bo tu chyba jest inne przejście w ogóle. Jakbym te drzwi znalazł, te, których nie mogłem otworzyć, nie? To prawdopodobnie bym stąd wyszedł. Tak przypuszczam. Wow, max racji żywnościowych. Nieźle. Dobra, tu już nic nie ma. Na hardcora. Teraz tak, idziemy do tego klucza. Jak się tu pójdzie, to gdzie dojdzie? A, tu jest takie przejście. No. No proszę cię. Boże. Można to jeszcze inaczej zrobić.
Cholera. Ło. Dosięgnę tej broni, tak? A to tylko mikstury są, co? Nie, tam był, tam jest na stówę ten. Boże, gdzie ten miecz? No niemożliwe. No, rozwalaj się. Cholera. Niezniszczalna. O! Ale wciąż pierścień mi nie wyleciał. O. Ciało wziąłem. Fajnie. Dobra, nie wiem, czy tam był pierścień, czy nie.
Go ahead and leave it alone.
Teraz tak. Się pewnie zapytać, co ja robię. A idę teraz drugą stroną, bo tam też są rzeczy pewne, które trzeba znaleźć. Jest tu grzybek. Nawet dwa. Tu można chyba przejść, jak się... Nie, tu się nie da przejść. 5 punktów to jeszcze zaczekamy tutaj z te punkty. Proszę, użyjesz tej drabiny? Użyj, proszę. No nie chcesz użyć. Pieprzyć. No i co? Gdzie jesteśmy? O, tu można piec. O.
Maybe it's time to hang up the sword. Won't stay here for long.
Wód! Zabiłem go.
I'm so tired. You're a dead man. You'll pay when I get my
Ty mi zadasz obrażenia jakieś? Ty mi zadasz obrażenia. Weźcie mnie tutaj z tymi bugami.
I'm looking forward to bloodying my new blade.
Stop right there.
Zbagował się i ich obudził. Nie no, nie przejdę tego cicho teraz. Wypieprzaj tam.
You won't make it.
Chodź. Chodź, idioto.
Come back here and gotcha. Go to the left. Get me some help here.
Numer 1.
Flank him.
Numer 2. Dawaj ten klucz.
I need backup. Did I hear something?
Ty się zbagowałeś.
What was that? Hey, Pat! Die!
Weźcie mnie, nie załamujcie. O, critical. O!
Show some soul.
Ajajaj, dobra. Zaraz dostałem. Kryt był. Znowu kryt? Same kryty mi się dają. Ty byś mnie nie załamuj. Weź, wyjazd. Wypieprzaj. No i tutaj wyszliśmy wtedy. Tu ile pamiętam, jeszcze coś tu było. Takie tekstury złe. Nie, to chyba już nic nie było. Dobra, to używamy to do klapy. Ja tutaj skaczę, ja się boję tego kolesia.
Careful. If you get yourself killed, your father will be most displeased.
You know my father?
Tutaj.
Oh yes, I've known him.
Dobra, tu jest tak. Stalowa sztabka, księga smoczego kowala, kołczan. Nie było. Możemy tutaj broń wykuć. Pierwszą ja to zrobię. Aczkolwiek nie jest to tak, wiecie, dla mnie. Niepotrzebne to jest, no. Ale zrobię. Wam pokażę, jak to wygląda. Sztabka się stopiła. Wylewamy ją tutaj. Zalewamy wodą. Bierzemy klingę. Kładziemy klingę. Wyjmujemy. A, nie jest rozgrzana. Musi się nagrzać. Chyba tak można na niej nawet kuć. Dobra, kładziemy tu. Coś tam kujemy.
Beznadziejne kształty, robimy rękojeść, mamy długi miecz, który jest większy obrażenia, ale my nie będziemy z niego korzystać. Trzy obrażenia. Wygląda tak. I rozcina słabym ciosem wszystko. To będzie dobre, no. Czasami. Nie gramy oczywiście wojownikiem, to niepotrzebne, tu wolę się skradać, tam są ludzie. Nie pamiętam, gdzie idziemy. To jest jakiś skrót chyba. Magicznej światłości. Ło! Alt tab nacisnąłem. Dobrze, że nagrywam OBS streamem. No, to mogę wrócić do gry. Co to daje mana? Nie. Ło. Nic nie ma.
Hey, did you hear what happened to Bennett?
No, but I haven't seen him in a while.
Arantir caught him sneaking supplies from the ghoul's larder.
Bennett never was the brightest torch in the tunnel. <laughs> What happened?
Dobra.
Arantir locked him in there.
Jeszcze żyjesz? Jak? Jak? Jak on to przeżył? Przebiłem go na... Ta gra jest dziwna.
Seen him in a while.
Arantir caught him sneaking. Don't try to. There you are. Gotcha.
Ho, wskoczyłem mu na głowę.
We've got him now. You'll pay when I...
Wiecie, czasami mnie zajmuje w tej grze ich zasięg. To jest złe. Po prostu przerąbali.
There you are.
Wyjazd. I ten attack speed to jest niedopracowane, naprawdę. Ja uwielbiam system walki w tej grze, ale no...
You'll pay when I...
Mogę powiedzieć, nawet ta gra jest zbyt wymagająca, o. No i będzie rzut. Pach. Tam się idzie tak dalej. Ale tu jeszcze odwiedzę te komnaty, które minąłem. Tutaj pamiętam, były szaty jakieś, nie? Tak mi się wydaje. A nie, tu się idzie dalej. To zaraz. To co ja minąłem? Coś minąłem. Na stówę to były jakieś komnaty, które minąłem. A o tej kondycji. Też bym zwiększył kiedyś tą kondycję tutaj. O, pajączki, patrzcie. Złe, bo jedno hitnięcie i masz 1 HP, bo trucizna cię wyżera. No niestety.
You won't make it.
Cholera, dwóch. Z jednym łatwiej. Trochę też sztyletu mają za duży zasięg, przyznaję. O, kryt siadł.
You're a dead man.
Tego chyba zabiłem tym krytykalem, no właśnie. No, tak się trafiło. Aha, i tutaj było. Stąd byśmy wyszli. Tak, i tutaj jest ta broń. Nie to, tylko tej skrzynce, tak? Gdzieś tu leży. Kolczuga. No, wakizashi, właśnie. A ja ominąłem chyba sztyleciki. Tak, to sztyleciki były na stówę. Tu! Nie. Zatrute Chris. Skradanie się 3. O! Brakuje. Prawdopodobnie ta broń nawet do końca gry może nam służyć, bo jest bardzo silna. Na laptopie powodowało zacinanie się komputera, naprawdę. Bo taka trucizna wisi na tej broni. Jeszcze sztylety nowicjusza będziemy mieli. Ale chyba słabsze są od Chrisów, tak mi się wydaje. Te Chrisy ile obrażeń? 3, 2. Tamte chyba 3 albo 4, tylko że tutaj jeszcze jak się naładują Chrisy, to jak potężny cios ich wykonuje truciznę na przeciwniku. To jest dobre. O, to później będziemy. Patrz, kiedy otwierasz cele, chłopi starają się uciec. Tak. No i teraz będziemy musieli zrobić akcję taką. Niby skradankową, ale to jest oskryptowane.
Yes, that's Arantir. Don't make a sound. His power is beyond anything you've ever seen. Look at that, look! He's opening a portal between the Necromancer Hive and the tunnels here.
Shantiria crystal.
That takes rare power.
Sad that I will not have time to study it.
Tak. Teraz tak. Co trzeba tu zrobić?
To you, help me, help us, what's going on here? An unlocked cell door. Somebody has been careless. I look forward to hearing their explanation. You, take care of those creatures. I've no time for this.
Oni poszli w tą stronę, to jest dziwne. No dawaj, dawaj.
Now's my chance.
Take the crystal. Perfect. Now let's get out of here before anyone notices. Such a marvelous performance, my dear. Now let's go see to that Liana creature. We've sealed the exit.
Ja wiem już, jak tu uciekać.
Find the river. It's our only chance.
I ciśniemy tędy. No i skończymy odcinek tutaj. Ładnie ta woda tu wygląda.
To the free city of Stonehelm to meet a sorcerer named Menelag.
Obejrzymy jednak te filmiki może.
He and I have certain shared allegiances. Right now, he's looking for an artifact called the Skull of Shadows, for reasons of his own that are doomed to fail. He thinks you're going to help him, the fool. At least not without this, the Shantiri crystal that we retrieved. However, boy, I don't trust you out there alone. I need someone to hold your leash. One can travel lighter than two, Sareth.
Don't worry. You'll learn to enjoy the pain. You can call me Xana.
Tum, dum, dum. Głupie wiem. Napiję się, bo się... Ach, coś tutaj zakrztusiłem.
Sareth, wake up. Easy there. What happened?
Xana? What's going on? Who? What are you, really?
That dream was just a necromancer's curse. Don't believe any of it, dear. I'm a friend, an ally, and I could be even more.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. W ogóle patrzcie, jak ta woda. Nawet jak się zatrzyma grę, to ona tak płynie fajnie. Na razie, cześć.